Dobry wieczór Państwu. Jest 23 luty 2025 roku, godzina 21:15. Otóż na samym wstępie chciałem podziękować wszystkim, którzy tak od zmarszu zdecydowali się zaufać mi, przesłać swoje dane adresowe, swoje maile, swoje numery telefonów, którzy w ciemniaka ze sobie znanych powodów pozwolili sobie na taką fantazję, żeby pójść w kierunku im nieznanym, ale bezpiecznym, nie łamiącym prawa, po to, żeby zmienić cokolwiek wokół siebie, a i jak nam się uda, to w naszym kraju. To tak na samym początku, ale żeby nie było, powiem tak, nie wszystkie jeszcze maile, SMS-y i tak dalej pootwierałem, to jest w trakcie spisu. Zacząłem od tych, bo o dziwo nie spodziewałem się, uruchomiły się adresy mailowe, z których dawno nie korzystałem. Dostałem informację od kolegów, żebym zajrzał na skrzynki, które kiedyś wykorzystywałem do korespondencji z ludźmi, kiedy to brałem bardziej regularnie i czynny udział w spotkaniach jakichś szkoleniowych, informacyjnych, czy w jakichś różnego rodzaju tam zajęciach z ludźmi. Powiem, że było to dla mnie bardzo miłym zaskoczeniem, bo dużo starej gwardii się uruchomiło i nie spodziewałem się, że tylu Was słucha mnie, że pomimo, że czasami zepsułem Wam nerwy, czas, który żeście mi <laughs> poświęcili, zamieniłem Wam w koszmar, aczkolwiek później żeście mi po tym dziękowali, to nie spodziewałem się, że zdecydujecie się na to, żeby podtrzymać tą znajomość, żeby oglądać moje wypociny i żeby na dzień dzisiejszy zaangażować się we współpracę. Dziękuję Wam bardzo za wszelkie słowa otuchy, za wszelkie słowa zrozumienia, za zainteresowanie, za zaufanie, jakim mnie obdarzacie, że nabraliście przekonania, że to, co Wam tłumaczyłem, to, co Wam mówiłem, potwierdziło się wszystko w 100% i że jest nie tylko sprawdzalne, ale i do zastosowania w systemie. Więc moi mili, no to dla mnie naprawdę takie wielkie, wielkie, wielkie chlus słodkiego miodu na moje serce i na mój umysł, za co Wam jestem niezmiernie, niezmiernie wdzięcznym. A ci, którym jeszcze nie odpowiedziałem, ci, którym nie odpisałem, nie potwierdziłem odczytu ich maili, to proszę o cierpliwość. Wszystko powoli, w odpowiedniej kolejności, w odpowiedniej metodyce działania. Ale żeby nie było, że boli i że na tym tylko i wyłącznie poprzestanę, chciałem tutaj Wam jeszcze zadać takie pytanie, bo proszę zauważyć, że w przestrzeni internetowej i politycznej zaczynają się tworzyć różnego rodzaju grupy, podgrupy, jakieś tam cudaczne społeczności, które zaczynają wierzyć i odtwarzać cudowną, niezłomną moc białych <laughs> kapeluszy, Anunnaki i innych porąbańców, zbawienną moc prezydenta Trumpa, jakby nie potrafili skojarzyć tego, że to jest, jak ja to nieraz nazywam, wielokilometrowy tasiemiec, czyli długoplanowa działalność. Pierwsza kadencja była tylko zaporządkowaniem tego, do której też było dwa ostatnie lata po jego poprzednika, to było przygotowanie do jego pierwszej kadencji, później była jego pierwsza kadencja, a później jako ofiarę wstawiono tego całego dziadka do orzechów z Ameryki, jego poprzednika, i teraz Trump już będzie dokonywał dzieła realizacji planów, jakie zostały już dawno, dawno temu poukładane. Ale w związku z tym wszystkim i w związku z tym, co się dzieje w naszym kraju, i w związku z tym, co planują zrobić w naszym kraju, chciałem Was grzecznie zapytać. Mam taki pomysł, jak to ja, bo można o mnie wiele powiedzieć, ale nie to, że jestem do końca normalny, więc mam taki pomysł, żeby stworzyć, powiem tak, stworzono wiele opcji politycznych i zaangażowano się w tą politykę. A ja bym chciał przy Waszej pomocy, przy Waszym udziale stworzyć niezarejestrowane w systemie i nigdzie indziej, bez żadnej nalepki, bez żadnej jakiejkolwiek nazwy, zorganizować działanie mające na celu polityczne poruszenie, a co się za tym kryje? Ma ono na uwadze mieć to, żebyśmy my, czyli moi subskrybenci, moi słuchacze, w pełnym tego słowa znaczeniu i zaangażowaniu oddali się i poświęcili się takiemu działaniu politycznemu, jak bojkot wyborów. I że jeżeli oni zbierają 100 tysięcy podpisów na tego człowieka, który ma być kandydatem już na prezydenta, to czy byście się zgodzili zaangażować w to, żeby ja zrobił materiał, a wy mi go pomogli rozpropagować, żeby on <laughs> zrobił 100 tysięcy wyświetleń Nawołujących do bojkotu wyborów jako formy sprzeciwu przeciw obecnie panującej nie tylko władzy, ale formie polityki, a przede wszystkim takim przymiotem wiodącym był pokój. Żeby to nawoływało, żeby nasz sprzeciw w postaci bojkotu wyborów był takim jakby krzykiem rozpaczy nawołującym do pokoju. Co wy na to? To jest taki, powiem wam, troszeczkę ukryty mój plan i początek mojego planu, za którym mają później pociągnąć się następne działania, ale nie chciałbym tu za dużo mówić. Skoro kilkunastu czy kilkuset was z wszystkimi włącznie zdobyło się na to, żeby gdzieś tam zdecydować się na współpracę w ciemno, czyli poker bez pokazywania i rozdawania kart, to czy byście się zgodzili na to, żebym ja przygotował jakiś materiał, a wy, żebyście mi pomogli go później rozpropagować, żeby on zdobył, tylko nie mamy się sugerować tutaj akurat cyferkami pod moim akurat profilem, bo to wiadomo, YouTube sobie cyferki powkłada takie, jakie będzie trzeba, ale żebyście się osobiście zaangażowali. Ja daję wam wtedy wolną rękę, ja robię materiał, daję wam wolną rękę, a wy możecie wklejać na swoje profile, gdzie chcecie, możecie to obrabiać. Chodzi o to, żeby z tego materiału, jaki wam zapodam, możecie go w całości przesyłać, bądź robić różnego rodzaju materiały, które będą promowały bojkot wyborów w celu sprzeciwu przeciw właśnie obecnie funkcjonującej nie tylko władzy, ale formie politycznej, nawołujący do, jak powiedziałem, bojkotu w celu nagłośnienia sprzeciwu przeciw wojnom, przeciw agresji i nawoływanie do pokoju. Taki mam plan. I tak to sobie jakoś w swojej głowce troszeczkę poukładałem, że jest to do zrealizowania, jest to do zrobienia i skoro oni do wyborów mają uzbierać 100 tysięcy podpisów, żeby zostać kandydatami, to my 100 tysięcy udostępnień zróbmy po to, żeby to rozpropagować. A jeżeli jest was 3000 z hakiem moich subskrybentów, słuchaczy i jeszcze gdzieś tam trochę ludzi na Facebooku i wy tych różnych ludzi macie, to czy czasami nie udałoby się, gdybyście wy na przykład, ja nie mówię, każdy zrobił 10 udostępnień, to już jest 30, 35 tysięcy udostępnień. Proste, 10 tylko w jednym dniu. I później, ja wiem, że nie wszyscy akurat by się na to zdecydowali, bo będzie trochę przeciwników, ale ci przeciwnicy i ci, którzy będą bojkotować mój pomysł, to będzie wynik tego, że po prostu nie posiadają tylko i wyłącznie świadomości zagrożenia, jakie ma obecnie miejsce, bo ja nie uważam, żeby dopuścili się aż do tego, żeby doprowadzić do konfliktu zbrojnego <clears throat> Polski z Ukrainą, przepraszam, Polski z Rosją, a Rosji z Polską, Bo za tym są troszeczkę inne, bardziej niebezpieczne przesłanki. Przynajmniej to, że wszyscy uchodźcy nielegalni, emigranci, którzy będą na terenie naszego kraju, mogą zostać potraktowani jako wrogowie narodu, a w trakcie konfliktu wojennego w kraju, w który jest wciągnięty w taki konflikt, no to wiadomo, jak się obsługuje takich, którzy zachowują się niezgodnie z polskim prawem. Nikt nie będzie czekał na interwencję policji, tylko takiego jegomościa weźmie, odpali i pójdzie dalej. I jak już przyjedzie koroner, to się okaże, że no, świadkowie wskazali na to, że zagrażał bezpieczeństwu jakiegoś policjanta albo jakiejś matki z dzieckiem, albo zauważą, że przy nim jest jakiś mołotow, może chciał zrobić zagrożenie. Także może być różnie. No i myślę, że wtedy na tej granicy z Białorusią może się zrobić troszeczkę bardziej gorąco i będą przeciwwskazania do tego, żeby no, nie pieprzyć się z tymi, których z Białorusi przepuszczają, a nie pieprzyć się też z tymi, którzy przechodzą jako dezerterzy, którzy już funkcjonują jako dezerterzy nie tylko na terenie naszego kraju, ale na terenie całej Unii Europejskiej, bo trzeba wiedzieć, że przecież ukraińscy dezerterzy posługują się paszportami już litewskimi, łotewskimi, a i rosyjskimi, a jak? Być może w nadchodzących czasach będę miał możliwość spotkania z takowymi różnymi ludźmi, którzy przybyli z terenów okupowanych przez Rosję. Niekoniecznie to byli żołnierze czy jacyś funkcjonariusze, ale ludzie, którzy tam byli, którzy mają świadomość tego, po co przyjechali do Europy, no i wtedy będę przekazywał ciekawsze rzeczy. Także moi mili, chciałbym, żebyście po prostu no, uwzględnili tą moją propozycję, żebyście się nad tym zastanowili. Pod filmikiem mi zrobili krótki wpis, jak wy to widzicie, czy jest to możliwe, czy dałoby się to zrobić, żeby to był taki nasz niepisany nigdzie, nierejestrowany nigdzie ruch społeczny, który w myśl akurat walki z przemocą, z wojnami, z terrorem nawołuje do pokoju, tym samym bojkotując wybory prezydenckie, bo nie godzi się na taką formę polityki, jaka jest prowadzona w naszym kraju. Podoba Wam się to? Bo mi się podoba osobiście. Wielu moim znajomym, którym wspomniałem o tym, <laughs> no to może być strzał w kolano, bo tych kolan jest dużo, nie? Teraz tylko kwestia, żebyśmy nie strzelili sobie w to nasze kolano, a nasze kolano możemy sobie strzelić w jeden sposób, że się zdeklarujemy do tego, potraktujemy to jak wiele innych filmików różnych sensacyjnych i nic z tym nie zrobimy, bo tu ja się mogę przyłożyć do tego, żeby zrobić materiał przekonujący, W miarę merytoryczny, bo tu mi się wydaje, wielkiej merytoryki nie trzeba. Każdy, kto przeżył ostatnie 5 lat, już wie, że wszelka forma wyborów to jest co najmniej nieweryfikowalna, to jedno. Są one jakby <laughs> chyba nie do końca legalne, a przynajmniej niesprawdzalne. No a i ci wyborcy są o wątpliwej wiarygodności. No i później ich moce akurat decyzyjne to już bezwzględnie są o wątpliwej wiarygodności, bo nie pamiętam takiego, który by reprezentował interesy naszego kraju. A później w międzyczasie, jak już byśmy coś takiego zrobili, to po kolei będziemy wtedy wyjaśniać tych wszystkich takich youtuberów, co to walczą o nasz kraj, o niepodległość, co to różnymi formami socjotechniki próbują nas zniechęcić do jakiegokolwiek działania, do jakiegokolwiek sprzeciwu przeciw obecnemu stanu rzeczy. Próbują nas zniechęcić do tego, żebyśmy byli ludźmi odważnymi i myślącymi i wciskają nam pierdoły do głowy. I tu pozdrawiam Atora, Etera i tą całą lalakową świtę. I jak mnie mocno zdenerwujecie, to będę grzebał tak głęboko, że wygrzebie na was więcej niż ten małolat, który tam kiedyś lalaka wyjaśniał, jak to lalak zakrzywia czasoprzestrzeń prawdy. I całą resztę też. Także moi mili, zastanówcie się nad tym, przemyślcie to. Dzisiaj jest niedziela, niewielu was obejrzy, zostawiam wam poniedziałek, wtorek, a w środę już chciałbym zrobić kolejny materiał, w którym na skutek tego, co mi napiszecie, zdecyduję, czy bierzemy się do działania i przypieprzymy im tak troszeczkę na początek, a później z grubej rury, bo parę rzeczy będzie trzeba wyciągnąć na wierzch odnośnie tego, kto, co, jak i po co kandyduje i jakie są założenia i plany systemu, jakie są założenia i plany Rosji i Ameryki w porozumieniu ze sobą odnośnie Polski i Ukrainy. Trochę rzeczy powyciągamy na wierzch, niech ludzie wiedzą, a co tam, nie? Także moi mili, a i powiemy o tym, jak to było z tym Katyniem tak naprawdę, że to Katyń to nie było takie zstąpienie szatana z nieba i ludzie w Katyniu Ukraińcom odpierdzieliło na łeb i polecieli z siekierami z wszystkim. No, pokażemy to i ujawnimy, jak to Niemcy w porozumieniu z kacapami indoktrynowali, podburzali, zaszczuwali Ukraińców i ruskie bydło komunistyczne, takie typowe. Nie mówię o Rosjanach, takich tych, co to systemowi rosyjskiemu też ulegli, byli jego ofiarami, których kacap wywoził, Stalin i cała banda wywoziły na Sybiry. Tylko ci tacy, ta jaczejka.
czerwonoarmijna, która robiła i podżegała nie tylko na Ukrainie, i w Polsce podżegali, w Polsce podżegali na Ukraińców, a na Ukrainie podżegali na Polaków. A przy tym akurat Niemcy brali akurat skuteczny i czynny udział. Także to nie było tylko takie, że to sami Ukraińcy zaplanowali, zorganizowali, zdjęłali. Nie, nie, nie. Trochę rzeczy będzie trzeba powyciągać i Ruscy też będą musieli nas za to z Niemcami przeprosić. Jeżeli już będzie dochodziło do tych przeprosin, a jak już będzie dochodziło do ekshumacji, to wypadałoby, żeby przedstawiciele narodu polskiego od samego początku po sam koniec byli przy takowych ekshumacjach i jak braknie im pomysłów na to, gdzie są miejsca akurat mordu zbiorowego, to są jeszcze dokumenty i ludzie, którzy mogą wskazać na terenie Ukrainy, gdzie są takie miejsca. A nawet mogą wskazać, kto był decydentami mordów. Także mi się wydaje, że oni wszyscy zaczynają grzebać w bombie, bo ludzie, którzy zaczynają się do mnie w jakiś sposób odzywać, mają bardzo niepokojące dla systemu wieści do przekazania i mocno mi się wydaje, że ci ludzie są zdecydowani, zdesperowani i zdecydowani na to, żeby zrobić więcej niż się w mojej wyobraźni mieści. Więc dobrze by było, gdybyśmy zbudowali nieformalny, a skuteczny ruch przeciwstawiający się pewnym posunięciom systemowym, żeby zakończyć tą kampanię ludobójstwa na świecie. Także to na tyle. Życzę pogody ducha, życzę dużo zdrowia, spokoju. Przepraszam za moje dygi, ale mój czarny uzurpator, który właśnie rysuje mi plecy, no skutecznie ten, który przebiegł systemowi drogę, właśnie próbuje zrobić wszystko, żeby mnie zniechęcać do takich filmów, które mają być bardzo niegrzeczne dla systemu, dla tych wszystkich wyznawców obecnego systemu i całej reszty. Także pozdrawiamy. Pan prezes razem z kotem pozdrawia Was mile z tego oto miejsca i zachęcam do tego, żebyście przemyśleli to wszystko, żebyście zastanowili się, czy warto coś takiego zrobić, czy czas zaprzestać nie tylko na naszym terenie wojną, ale wszelkim posunięciom terrorystycznym i przemocowym. Dziękuję bardzo. Życzę pogody ducha, życzę dużo zdrowia. Dziękuję za uwagę, za poświęcony czas i zapraszam do współpracy. Do usłyszenia.